Dla absolwentów szkół średnich dziś jest ten dzień. Okres egzaminów maturalnych tradycyjnie rozpoczął się sprawdzianem z wiedzy o języku polskim.
Myślę, że przez te dwanaście lat zdążyli się przygotować do tego, żeby ten język polski napisać dobrze, żeby tę maturę zdać. Wiadomo, że wiele też zależy od dyspozycji dnia. To jesteśmy tylko ludźmi i tak naprawdę ten egzamin jest, generuje bardzo wiele stresu i bardzo wiele emocji, bardzo wiele nerwów. My jesteśmy jako nauczyciele już kilkanaście, dziesiąt lat po, po swoich maturach, ale też udziela nam się ten, ten stres, udzielają nam się te emocje.
Choć posługujemy się nim na co dzień, wielu wciąż przyznaje, że to ich pięta achillesowa.
Polski to nie jest moja mocna strona. Myślę, że jak już napiszę tą jedną maturę, to później będzie z górki e, i jakoś te emocje tak odejdą, ale no nie wiem, czy na moje szczęście, czy na nieszczęście, akurat to, co jest dla mnie najgorsze, jest na samym początku.
A jak poszło tegorocznym maturzystom? Przekonajmy się. Jak poszło?
No średnio. Myślałem, że trochę lepiej będzie, ale no jednak rozprawka mnie rozłożyła na deski, że tak powiem.
Temat rozprawki nie był taki ciężki. Drugi to było odnieść się do... Do czego tam było? Do oceny sytuacji. Też to nie było jakieś bardzo skomplikowane, można było dać, że pozytywnie albo negatywnie, więc to nie było jakieś ciężkie, ale najcięższe chyba były teksty pierwsze. Były o kosmosie. No, to nie jest geografia, tak? Tylko to jest polski. Powinny być jakieś teksty o społeczeństwie, o czymś, a nie kurczę o kosmosie, tak? No to jest przesada i że ja na polskim się musiałem odnosić do kosmosie, jakie są planety, co gdzie, jak, jakie tu ten. No to jest moim zdaniem trochę śmieszne. Nie pochwalam tej matury.
No myślę, że dobrze. Tematy były w porządeczku, takie luźne dosyć. Lektur było dużo, do, do, które można było dopasować do tematu. No ten drugi temat nie podpasował, no ale ważne, że ten jeden był okej.
Przed maturzystami jeszcze wyzwanie – egzaminy z matematyki i języka angielskiego. Potem przyjdzie czas na ustne matury i rozszerzenia. Trzymamy kciuki i życzymy powodzenia wszystkim tegorocznym maturzystom.